Wiele wydarzyło się w ciągu ostatnich kilku tygodni. Jak być może wiecie, dwudziestego pierwszego sierpnia były urodziny C S G O. Wiele osób spodziewało się jakiejś aktualizacji, jak na przykład Open Beta, pełna wersja gry czy operacja, ale jedyne co dostaliśmy to jakiś urodzinowy tweet, który tak naprawdę nic nie znaczy. W wcześniejszych latach zawsze mieliśmy coś tematycznego związanego z urodzinami, chociażby w zeszłym roku była to urodzinowa kapsuła, która jest do teraz, oraz odznaka dziesięciolecia. Jeśli chodzi o przecieki, najwyraźniej Cobblestone powraca w zimowej odsłonie i naprawdę fajnie byłoby go mieć z powrotem, szczególnie że jest sentymentalną mapą, chociażby z uwagi na skin z tej kolekcji, a mowa dokładnie o Dragon Lore. Wiele wskazuje na to, że teraz wystarczy trzynaście zwycięskich rund, aby wygrać mecz, czyli podobnie jak w Valorancie. Pojawi się także moduł śledzący nasze elo i całkowicie nowy system rankingowy, który z pewnością ułatwi drogę do profesjonalnej kariery. Dzisiaj mija już dwusetny dzień od dodania skrzynki Revolution Case, a to już sporo. Na szczęście wszyscy przymykają na to oko, wyczekując premiery C S dwa i można uznać to za całkiem dobrą wiadomość z uwagi na to, że pierwotna obiecana data przypada na lato dwa tysiące dwudziestego trzeciego, które tak naprawdę kończy się dokładnie za miesiąc. Community cieszy się kapsułami z Paryża dwa tysiące dwudziestego trzeciego, które są już z nami od czterech miesięcy. Ilość ich na rynku jest zatrważająca, a ceny złotych naklejek oraz holo są dość wysokie. Jednakże nie mają one obramowań i wyglądają naprawdę dobrze w porównaniu do innych, stąd tak duże zainteresowanie. Ilość otwartych skrzynek w sierpniu to dwadzieścia osiem milionów, co jest bardzo dobrym wynikiem i nic nie wskazuje na to, by licznik spowalniał, tym bardziej, że hype na C S dwa tylko rośnie. Dajcie znać w komentarzach, kiedy według was będzie premiera C S dwa i jeśli interesują was takie filmy, zostawcie followa i do usłyszenia w kolejnym filmie.